I posiedali potem na Ko pracę. Komenda Policji, tak? Było. Tak, tak. Idziemy? Ze mną muszę robić. Ja wskazuje, czy to spanie. Właśnie jutro tu będziemy iść. I właśnie jeszcze. Eee. Też historia, że jak mówiłem, że był atak z nami, nami przez milicjantów tak. kiedy była rośnica w 2006 to jest no i stąd stąd szli milicjanci obieg miał tutaj i od razu wszyscy tam w kierunku Fideszu, żeby to my razem trochę mieli, walczyliśmy i, i właśnie tutaj, tutaj w pierwszy ofiar jakiś facet, który y, potem był niewidomy i potem samobójstwo no, robił, w ogóle to jest tak? zdjęcia widziałem i tak, i by, tutaj byli tacy, którzy w pokoju mieszkają i okna zabili z gumami, tak? W ogóle War był i, i my byliśmy tam przy Astorii przystanek wcześniej I, i tam też i, i spokojnie się staliśmy i od razu dumamy gazem. To ja pamiętam było podrotne, bo tam, Wojtyk, to ja, było, ja. ze mną i, Wychodz, brzmi Wybacz, To jest powódka naszego półgodzinnego spóźnienia. O tym też będzie. Nie, ja nie, byłam mówiona, nie. No Ale wszyscy czekali na wiolet. Nie. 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 nie, Dopiero kazałem zadzwonić. Ja zadzwoniłam. Ja tak. No to, to to ale nie pół godziny, tak, o tym, A, to o tym wiecie to jest taka forza taka bardzo elegancka aha, A, ta, luksusowa, ta luksusowa tak, tak, luksusowa butyki takie do tak do bazyliki, tak A to o, w czasie wojny to jest lat temu, nie? to uh temu -huh. I, i fajnie dla niewidomych, dla dla starszych dla Ale nie Piękna. Nie, żeby ja unosiłem. Tu ręka za ciotką to A to już działa? Tak. Тенки на панорама, сега ви го куда пешто.

My sweet Lord, my <laughs> sweet Lord, Lord, <laughs> hare <Then they left. laughs> <laughs>

भरे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे राम हरे रामा हरे रामा राम राब हरे राम हरे कृष्ण हरे Przedstawiciel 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 Rama, rama, Mój Przedstawiciel nie ma, Przedstawiciel nie Przedstawiciel Wiesz, cukierki, tak, tak. A, moja rama, półdrama. On chce, on chce, on chce. Co? On chce od ciebie. No nie chcę, uh. grawa. <laughs> Co? <coughs> Wiesz co? Siłę. Też Na lewo. 300 metrów. Uśmiech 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 nie Uśmiech A to jest To, że nogi, nie, nogi. nie tylko. Jeszcze tam mostem. Na lewo. I chciałem Każdy zobaczyć. Dobra.

Mieszkamy na szóstym piętrze. Zaraz idziemy do autobusu. I kończymy tą podróż. Dobry dzień. Oj. Dzień, dobry. dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Witam, witam. Jak tam? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Mnóstwo wrażeń. Zero, zero, naciśnięte mamy? Tak. No to fajnie, to tak. super. <laughs> no, miałem też tą kamerkę wziąć,